Zadanie dwudzieste pierwsze. Na okręgu o środku S wybrano takie punkty A B C, że kąt A S B ma sto dwadzieścia cztery stopnie, czyli to jest ten kąt tutaj, a kąt B S C, czyli ten kąt tutaj, ma dziewięćdziesiąt dwa stopnie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta A B C jest równa. I w pierwszej kolejności my jesteśmy w stanie wyznaczyć miarę kąta A S C. I teraz popatrzmy. Jeżeli dodamy do siebie ten kąt sto dwadzieścia cztery stopnie oraz ten kąt dziewięćdziesiąt dwa stopnie oraz kąt A S C, to my uzyskamy kąt pełny, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni. Możemy zatem tutaj zapisać, że kąt A S C plus kąt A S B oraz plus kąt B S C łącznie mają miarę trzystu sześćdziesięciu stopni. Znamy miarę kąta A S B, ona jest równa sto dwadzieścia cztery stopnie i tę wartość teraz podstawiam tutaj w to miejsce. Czyli uzyskamy kąt A S C dodać sto dwadzieścia cztery stopnie, natomiast znamy również miarę kąta B S C, która wynosi dziewięćdziesiąt dwa stopnie. To znaczy, że tutaj dodajemy te dziewięćdziesiąt dwa stopnie i całość jest równa liczbie trzysta sześćdziesiąt. W kolejnym kroku możemy tutaj dokonać redukcji wyrazów podobnych, czyli te dwie miary możemy do siebie dodać. I sto dwadzieścia cztery stopnie plus dziewięćdziesiąt dwa stopnie to jest dwieście szesnaście stopni. Stąd też tutaj zapisujemy, że kąt A S C dodać dwieście szesnaście stopni jest równe trzysta sześćdziesiąt stopni. No i w kolejnym kroku dwieście szesnaście przenosimy na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Stąd też będziemy mieli kąt A S C, który jest równy liczbie trzysta sześćdziesiąt stopni odjąć dwieście szesnaście stopni. Dlatego też kąt A S C będzie miał miarę stu czterdziestu czterech stopni. W drugim kroku możemy już wyznaczyć miarę kąta A B C. I teraz popatrzmy. Kąt A B C to jest ten kąt, którego my szukamy, czyli to będzie ten kąt. I to jest kąt wpisany i on, on jest oparty na tym samym łuku, co kąt A S C będący kątem środkowym. I ten łuk, o którym mowa, tutaj to jest ten łuk, który ja w tym momencie zaznaczam tutaj kolorem pomarańczowym. Z własności kątów środkowych i wpisanych opartych na tych samych łukach wiemy, że kąt środkowy będzie dwukrotnie większy niż kąt wpisany.
Co to znaczy? To znaczy, że kąt A S C to jest dokładnie to samo, co dwukrotność kąta A B C. I teraz wiemy, że kąt A S C ma miarę sto czterdzieści cztery stopni, to jest dwukrotnością kąta A B C. I teraz ja to równanie zamieniam stronami, czyli dwukrotność kąta A B C to jest nic innego jak sto czterdzieści cztery stopnie. No i teraz obustronnie podzielimy sobie to równanie przez dwa, czyli przez wartość, która tutaj stoi przy szukanej wielkości. I na tej podstawie tutaj uzyskujemy miarę kąta A B C, która jest równa siedemdziesiąt dwa stopnie. Czyli tutaj prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C.